Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze ciężarówki. Zapraszam. Jak sobie wyobrażacie przyszłość branży transportowej? Jedni mają przed oczami elektryczne i wodorowe ciągniki siodłowe. I tak, to nie jest nie tyle przyszłość z filmów sci-fi rodem z Czarnego Lustra, co rzeczywistość. Mimo tego przyszłością tego transportu jest coraz większa elektryfikacja, coraz bardziej futurystyczny wygląd pojazdów, jak również syntetyczne paliwa. Nie możemy zapomnieć jednak o tym, że pierwsze skrzypce będzie grać technologia. Sztuczna inteligencja, autonomiczna jazda, systemy wspomagania kierowcy, wszelkiego rodzaju czujniki, ale też udogodnienia dla kierowców, chyba że przyszłe ciągniki będą się stawać bardziej takimi bezzałogowymi dronami, które będą podczepiać się pod naczepy i zasuwać 80 km na godzinę przez 500 km non-stop. No właśnie, czy rola kierowcy będzie coraz mniejsza? Z jednej strony brakuje kierowców, z drugiej strony algorytm nie zastąpi doświadczonego kierowcy. I co się stanie z tymi wszystkimi ludźmi pracującymi w sektorze transportu? Czy skończą na bruku, czy zostaną przekwalifikowani? Na to pytanie muszą odpowiedzieć producenci, tacy jak Daimler, Volvo Trucks, Scania czy DAF. Dużo mówi się o ciągnikach siodłowych, ale o przyszłości naczep już nie. Z jednej strony naczepa to naczepa i może być nawet z lat 90. Nie było większej ewolucji. Z drugiej strony, czemu by nie dać przyszłości naczepom? Jakby mogły wyglądać w przyszłości? Na pewno nowoczesny design i systemy usprawniające przechowywanie dowolnego towaru. Dużą rolę, tak jak przy ciężarówkach, będzie miała technologia i sztuczna inteligencja. Na pewno rozwój naczep zmodernizuje również proces ich ładowania i rozładowywania. A wy, jak wyobrażacie sobie przyszłość transportu cargo? Dajcie znać w komentarzach. Ja wam dziękuję za uwagę i zapraszam na nowinki. Na razie.